Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem poopowiadamy trochę o talentach. Podoba Ci się ten kanał? Wesprzyj mnie na zrzutce lub na Patronite, zasubskrybuj kanał i daj lajka. Dziękuję. Jak już słyszeliście w zapowiedzi dzisiaj, porozmawiamy sobie trochę o talentach, bo to jest pytanie, które się bardzo często przewija i to zarówno w prywatnych wiadomościach do mnie, jak i na naszym forum facebookowym oraz w komentarzach na YouTubie pod filmami, czyli widać, że ten temat mocno Was interesuje. Nie za bardzo wiedziałem, jak do niego na początku podejść, bo tak naprawdę tyle ile osób, tyle różnych prawdopodobnie rozwiązań na dawanie talentów. A to wcale nie jest taka prosta i oczywista sprawa. Ja będę chciał Wam króciutko o tym popowiadać, a właściwie to przedstawić swój sposób przydzielania talentów moim bohaterom. Często przewijają się pytania na forum, jak dać talent Jonowi, albo jak dać talent Posejdonowi, albo jak pójść w talenty w Clarisie. Słuchajcie, to nie jest taka prosta odpowiedź i tak naprawdę nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Jest bardzo mało postaci, właściwie chyba na palcach jednej ręki mógłbym policzyć takich bohaterów, którym można od razu odpowiedzieć na pytanie, jak dać talenty, w którą stronę pójść. Takim wyjątkiem na przykład u mnie jest Anzo. I już Wam tłumaczę dlaczego. Zobaczcie jego skille. Otóż on zadaje 215 obrażeń wszystkim przeciwnikom i to jest ok. Ale przywraca każdemu sojusznikowi 20% zadanych przez nich obrażeń. Co to znaczy? To znaczy, że ta postać im mocniej uderzy, tym więcej przywróci nam zdrowia. I akurat u Anzoga się nie ma nad czym zastanawiać w talentach. Po prostu trzeba mu ładować wszystko w atak. Ja akurat jeszcze go tutaj nie mam i jeszcze chyba długo go nie będę zrobił, ale jeżeli będę szedł, to będę szedł stricte w atak, bo każde wejście w atak spowoduje, że będę odzyskiwał więcej zdrowia za każdym razem. Ale, jak już wspomniałem, takich postaci można na palcach jednej ręki policzyć. Dlatego jak planujecie dać komuś siatkę, to musicie wiedzieć, na jakiej pozycji najczęściej w nim gracie. I tak, jeżeli mamy taką Telurię, która wiadomo, że u mnie w 90% jeśli by stała, to stałaby na tanku. No ja akurat ściągnąłem ją z tanka, żeby było trochę łatwiej mi atakować, więc na tanku ona u mnie nie stoi. Natomiast jeżeli by stała na tanku i tak pod tanka była robiona początkowo, zobaczcie, to ja szedłem tylko w obronę. Dlatego, że Teluria nie ma mocnego ataku, tak? Czyli bez sensu dawać jej atak. Jej umiejętność nie polega na ataku. Musicie przeanalizować sobie każdą postać pod kilkoma kwestiami. To znaczy, po pierwsze, do czego ona Wam służy, na jakiej stoi pozycji i jakie ma umiejętności specjalne. Umiejętności specjalne Telurii, jak zobaczymy, to zobaczcie, 130 obrażeń wszystkim przeciwnikom, więc to jest śladowy atak tak naprawdę. Dla niej ważniejsze jest po pierwsze dawanie pomocnika żywiołu, czyli tak zwanych przeze mnie minionków, Regeneracja zdrowia przez dwie tury i spadek regeneracji many u przeciwnika. Czyli w tej postaci ważniejsze są umiejętności specjalne nieatakujące. I tu Telurię trzeba dawać tylko i wyłącznie w obronę. Nie ma sensu iść w nią atak. Ale jak na przykład weźmiemy takiego zawodnika, którym jest Poseidon, który już zadaje 450% obrażeń celowi i to jest jego główna umiejętność, nie będzie on stał u mnie na tanku, czyli będzie na pozycji najprawdopodobniej albo 2 i 4, albo 1 i 5, czyli skrajnie, w zależności od tego, jakie jest ustawienie, to tutaj, zobaczcie, tu już idę w atak. Tu wprawdzie poszedłem w obronę, ale tu już poszło, proszę bardzo, tu już poszedł atak. Tu tak samo już poszedł atak. I przyspieszenie many. Więc ja mam taką sugestię. Jeżeli dajecie kogoś na tanka, wiecie, że to jest wasza postać na tanka, to idźcie w obronę. Zdecydowanie. Tym bardziej, jeżeli to nie jest postać stricte atakująca. Jeżeli robicie postać na pozycję numer 1 i 5, które to są pozycje 1 i 5 w drużynie, już Wam pokazuję. Nie wiem, na jakiejkolwiek, o, dajmy na przykład na tej drużynie. Tu jakby nie sugerujcie się zupełnie moim ustawieniem, bo to jest moje ustawienie, które służy do przechodzenia na automacie leveli, więc nie ma znaczenia, która postać gdzie stoi, bo oczywiście gdybym miał tak ustawić, to już Teluria by stała na środku, one byłyby inaczej poustawione, ale mniejsza z tym. Miejscówka 1 i 5 to jest ta jedynka, to jest dla mnie ta, gdzie stoi Clarissa, tu gdzie stoi Teluria, to jest piątka. Więc jeżeli robicie postać, która będzie stała na pozycji 1 i 5, czyli mówimy o drużynie obronnej, czyli będzie tak naprawdę ginęła najprawdopodobniej na końcu, a na pewno będzie najmniej atakowana klockami, to idźcie u niej w atak. Jeżeli będziecie dawali postać na pozycji 2 lub 4, 2 tu, gdzie stoi Onatel, a 4 to tu, gdzie stoi Vela, to też albo idźcie stricte w atak, albo podzielcie trochę talenty. Trochę w atak, trochę w obronę. Naprzemiennie. To też jest dobre rozwiązanie. Jeżeli idziecie w pozycję numer 3, czyli typowy tank, to sugeruję mimo wszystko iść w obronę. No chyba, żebyście dawali na tanka Anzoga, no to wtedy idźcie w atak, ale to jest wyjątek, o którym wspomniałem. I tak ja mniej więcej podchodzę do tego tematu. Jak dla mnie to nie jest nic skomplikowanego. Ja u siebie przy wyborze talentów kieruję się właśnie taką zasadą, o której Wam powiedziałem wcześniej. Czyli patrzę, gdzie postać miałaby stać, z kim ewentualnie miałaby współpracować i tak w te talenty idę. Oczywiście to nie jest coś, co sprawdza się w 100%, bo za chwilę mogę usłyszeć zarzuty w komentarzach, że można tu zrobić inaczej, że można tam zrobić inaczej, że ktoś ma inny sposób. Spoko. Całkiem możliwe, że macie inne sposoby i że te wasze sposoby też są dobre. Ja po prostu wam w tym momencie tłumaczę na waszą prośbę, jak ja to najczęściej robię, jak ja podchodzę do tych postaci. Zobaczcie, jak mam na przykład Tarlaka, to też jest jeden z wyjątków, on oczywiście nie służy mi na tanku. Tarlak głównie służył mi do pewnego momentu do grania na tytanach, do podbijania wyników na tytanach. Dlatego Tarlakowi Szedłem tylko w obronę. Tam, gdzie mogłem, miałem do wyboru dać obronę albo atak, to dawałem obronę. Zobaczcie, widzicie? Tutaj pominąłem atak, dałem obronę. Tu poszedłem też dwa razy tarcza, bo dla mnie najważniejsze jest, żeby ta postać jak najdłużej przetrwała mi na tytanie. Dokładnie tak samo zrobiłem z W, w tej chwili Wam nie pokażę, bo z W ściągnąłem wszystkie talenty, ale dokładnie tak samo zrobiłem z W, to znaczy szedłem mu w obronę. Taki sam schemat na przykład stosuję w tym momencie w Szakalu Strażniku. I teraz dlaczego to robię? Niby Szakal Strażnik powinniśmy iść mu w atak, prawda? No bo jest to postać atakująca, on nigdy nie będzie u mnie tankiem i dlaczego mu idę w obronę? Otóż dlatego, że jedynym miejscem, w którym ja używam szakala, jest też tytan. On mi służy do tego, aby obniżać na fioletowym tytanie odporność tegoż tytana na atak żółtymi klockami. Wyniki? 10-20 tysięcy więcej jak bez szakala, mniej więcej. On tutaj, zobaczcie umiejętność, on daje minus 54% przeciwko światłości. Mimo że jest to czwórka, a mam dużo fajnych piątek żółtych porobionych, to daje strażnika szakala, bo on mi podbija bardzo mocne wyniki. I ponieważ służy mi w 90% tak naprawdę na tytanie, te pozostałe 5% to czasami może wojna, bardzo rzadko go tam używam, czasami może jakieś wydarzenia, ale to dosłownie wszystko. To ponieważ służy mi w 95% do gry na tytanie, to mnie zależy, żeby 12 czy 13 gwiazdkowy tytan, z którymi walczymy najczęściej, nie ściągnął mi go jednym strzałem, bo gdybym go zostawił na tych obronach typowej czwórki, to on by po prostu za chwilę padł. W tej chwili mam go na 16 levelu, podciągnę go właściwie do 20, bo on musi mi jak najdłużej wytrzymać i to jest jego zadanie. Więc jeżeli macie kogoś, kto musi jak najdłużej wytrzymać, to walicie mu obronę, nic więcej. Więc musicie wiedzieć, do czego chcecie używać postaci, kiedy ich używacie. Jeżeli to wam się zmienia, to zawsze możecie ściągnąć talenty z tego bohatera i dać mu jakieś inne, albo w ogóle innemu bohaterowi. To samo z Ranvirem. Ranvir służy mi tylko i wyłącznie na wojnie, czyli w jednym składzie i to jest te 5%, w którym go używam, a 95% to są także tytany, więc jemu też. Teraz dopiero zaczynam iść z siatką dla niego i też pójdę mu zdecydowanie w obronę, czyli za chwilę tutaj nawinę w prawą stronę. Tutaj to bez znaczenia, bo czy dam HP, czy dam tarczę, to mniej więcej na to samo wychodzi. Tu się zdecydowałem na życie, bo ono było po prostu wcześniej, a zależało mi, żeby on ustawał troszkę dłużej, ale tu już mu pójdę z siatką w prawą stronę, tak? Tak samo tutaj mu pójdę. Prawdopodobnie w lewo, że jak się leczy, to żeby się leczył wyżej, bo nie zależy mi na jego ataku, bo on nie atakuje. On nie ma mocnego ataku. Zresztą jak zaatakuje Tytana, to co mu tam dam? Zamiast, nie wiem, 600 punktów zabiorę mu 650, to nie robi mi różnicy. Ale jeżeli on mi ustoi chwilę dłużej, jeszcze raz odpali i moi bohaterowie zamiast 1500 będą dawali 3000 obrażeń albo 4500 obrażeń od klocka, no to to już mi zrobi różnicę w wyniku. Dlatego Ranvir, kolejna postać na Tytana, zależy mi, żeby jak najdłużej stał. I idziemy w obronę. Proste. Tak trzeba robić ze wszystkimi postaciami.
Jeżeli mamy postacie leczące, po co postaciom leczącym iść w atak? No nie ma to sensu. To też jest ważna rzecz. Nie powiedziałem o tym wcześniej. Fajnie, że sobie teraz o tym przypomniałem. Nie dajecie żadnego lekarza w atak, bo lekarz nie atakuje. Jeżeli macie postacie pasywne, takie, które nie atakują albo mają słabe ataki, to idziecie im zdecydowanie zawsze w życie. One mają ustać jak najdłużej, one mają wytrzymać atak przeciwnika, zwłaszcza że algorytm jest teraz dosyć sprytny i to, co ja zaobserwowałem, bardzo często wykańcza mi lekarzy na samym początku, skupia swoje ataki na nich, no to chcąc ustać jak najdłużej, żeby oni mi kogoś uleczyli, muszę im zwiększać życie. Wszystkie pasywne postacie w życie. I to mniej więcej tyle, więc podsumowując, wszystkie pasywne postacie idą w życie, wszystkie postacie, których na przykład używacie na Tytanie, tylko na Tytanie, czyli zależy wam na tym, żeby jak najdłużej ustały, tak samo idziecie w życie i w obronę. Postacie, które są na tanku, życie i obrona, bo na tym wam zależy najbardziej, żeby oni jak najdłużej ustali, a cała reszta postaci, czyli mocni snajperzy, tam idziecie w atak, bo no na przykład bez sensu by było iść z Lianą, która jest na pozycji załóżmy 4 lub 5, bez sensu by było ją dawać w obronę, no bo nam zależy, żeby ona walnęła, no jak ona walnie dwa razy, no to pozamiata dwóch, najczęściej, albo przynajmniej w 80 czy 90% ich wykończy. Tak samo Alasie, jeżeli będę szedł za Alasie, będę atakował w atak, bo to jest postać, która ma zrobić jak najwięcej szkód. Snajperzy stricte w atak, tam ładujcie w atak. Nie ma się w ogóle nad czym zastanawiać. Mam nadzieję, że trochę Wam to rozświetliło. Starałem się tak w dość krótki sposób Wam o tym wszystkim opowiedzieć, pokazać, jaki jest mój tok rozumowania i jak należy stosować, więc nie chcę omawiać każdego ze 150 bohaterów, bo to nie ma najmniejszego sensu. Przeanalizujcie sobie to, co powiedziałem po prostu, dopasujcie do swoich taktyk, do tego, do czego tej postaci potrzebujecie, dopasujcie do tego, w którym ona miejscu stoi i jak byście chcieli, żeby ona działała i będziecie mieli odpowiedź na pytanie, jak iść w siatkę talentów. Proste. Pamiętajcie, że siatkę talentów zawsze można zresetować, jeżeli zmieni się Wam ustawienie postaci. Jeżeli macie guziki resetu, ja ich chyba mam kilkanaście w tej chwili, bo to aż tak często się tych siatek nie resetuje. Ewentualnie można za diaksy też zresetować. Jest to coś, co można zawsze cofnąć, więc nawet jak popełnicie błąd, to się tym po prostu nie przejmujcie. Tyle ode mnie. Jeszcze raz powtórzę, mam nadzieję, że troszkę Wam to rozjaśniło w głowie. Jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, chętnie ich wysłucham, przeczytam. Napiszcie pod filmem, co o tym myślicie, jak Wy do tego podchodzicie, bo może macie jakieś inne pomysły, a wtedy zrobimy nowy filmik, jeżeli okażą się fajne. Także dziękuję Wam serdecznie, że zechcieliście wysłuchać tego filmu do końca. Życzę Wam miłego dnia, miłego grania. Cześć!
Podoba Ci się ten kanał? Wesprzyj mnie na zrzutce lub na Patronite, zasubskrybuj kanał i daj lajka. Dziękuję.